Witajcie. Obiecałam w tamtym tygodniu, że się spotkamy i że za tydzień będę gotowała zur. Kwas się mi piękny zrobił, pochnia, pochniało w całej chałupie. I tu zem się już troszkę przygotowała do tego gotowania tego zuru. Mam już korpiele ugotowane, prawie dosły, zimnioki tys. Malutko zem wcześniej nastawiła, żebyście nie czekali za długo na mnie, jak mi się to będę tutaj w tej kuchni robiła. No i grzyby, tys wywar robię z grzybów, z prawdziwków z lasu, z łońskiego roku. Teraz odcedzę te korpiele, a jeszcze wam powiem, że się mnie pytał jeden chłop na internecie, co to są te karpiele. No bo wiecie, u nas we wsi to się go do korpiele, ale po pańsku to jest brukiew. A zimnioki to wiecie, czemu Pan Bóg stworzył. Żeby ludzie mieli kogo łupić ze skóry. Zór wielkopostny będziemy gotować nie na żadnych wywarach z kości, czy tam na rosołkach, no będziemy gotować na samej wodzie. Ale żeby to nie było ino na samej wodzie, to do tej wody dołożymy trochę przypraw. Domy tak, liścia laurowego. U nas, ja pamiętam z dzieciństwa, że te liście laurowe to nazywali liściami bobkowymi. Ale ja nie wiem, czemu tak nazywali liściami bobkowymi. Jakby kto wiedział, to napiszcie tam gdzie na, na internecie. Wrzucą tutaj tak parę tych liści ze cztery z pięć, trochę ziela angielskiego i czosnku. Ja wiem, że dużo w tym, w tym zakwasie było czosnku, ale żeby taki jeszcze był bardziej ostrzejszy, to jeszcze dołożę tutaj ze trzy drobno pokrojone ząbki czosnku. No i podstawowym też składnikiem tego zuru wielkopostnego są te nasze grzyby. Mam tu zagotowane, bo żem sobie już wczoraj je przygotowała. To teraz tutaj dołożę do tego wywaru te, te grzyby, żeby się nam to wszystko razem ładnie zrobiło, połączyło, żeby ten wywar był taki smakowity i pachnący. Wody spod, spod tych grzybów tys troszkę doleję, ale będziemy próbować w czasie gotowania si dolewać więcej, żeby ten zór nie był taki za bardzo ostry. I teraz musimy poczekać, jak się nam to zagotuje, ten wywar, połączą się te wszystkie składniki i będziemy cedzić zakwas.
O, widzicie, jak się mi to już pięknie to wszystko ugotowało, połączyło się. Mmm, jaki zapach. Pięknie. Odłożymy. Teraz będziemy cedzić zakwas do wywaru. To trzeba zamiesać. I jadymy. Pamiętajcie o tym, że tu jest mąka i otręby. I jak się gotuje taki żur, to trzeba go cały czas miesać, żeby się on nie przypolił, bo on ma straszne możliwości do tego, że przywrze do gorka. Wszystko zależy od ilości tego zakwasu, co go tutaj do, dolejemy. Jak chcemy gęściejszy, żeby był, no to lejemy więcej zakwasu. Ale jakby się wam wydawało, że on jest jednak za rzadki, jak chcecie taki gęsty, że jak na talerzu łyskę wbijecie do niego, to łyska będzie stoła, no to można se go zatrzepać, jeszcze troszkę zagęścić śmietaną z mąką. Ja go tu spróbuję, czy dość jest wszystkiego. O, wywaru spod grzybów to bym dołożyła. Kwaśniutki jest. Jak się doleje takiego wywaru, to będzie ciemniejszy. Ale na moje oko to on jeszcze będzie za rzadki. To jeszcze dolejemy troszkę tego zakwasu. Ale jakby to było, jakby my nie dołożyli pieprzu troszkę do tego, no i bez soli, to też nie będzie. I pamiętajcie, żeby miesać i miesać i miesać. Bo jak się nam przypoli, to nie będzie kwaśny żur, no będzie gorzki. Mój żur musi być gęsty. Jakbyście nie chcieli takiego strasznie gęstego, no to se zostawcie taki, ale, ale jakbyście chcieli gęściej jeszcze, no to śmietana i mąka nadaje się w sam raz do zagęszczenia.
Mój zur się już skończył gotować. Jest dość gęściutki, kwaśny, pachnący. Teraz trzeba będzie ino wysypać korpiele do miski, udziubać ziemniaki i podawać do stołu. No to wszystkim smacznego i dobrego gotowania.
Ja już talerz. Mmm.
Mm.
Jakie pyszne.
Mm.
Mm.
Kwaśne?
Mm.
No dobre tak kwaśne.
A już się to kręci? <laughs>
Tak. Już.
Wybiła twoja godzina. To wezmę, żeby mi mieli tak ogarnięte w miarę.
I pusty, jakie kwaśne.